Cześć! Witam na kanale Kitty Bound. Dzisiaj pokażę Wam zestawy małego chemika. Wygląda on właśnie tak. Jest on bardzo duży. Tak. I można tu zrobić właśnie anatomię się nauczyć, geofizyki, botaniki, paleontologia i optyka. Dobrze, otwieramy. Ja już to zrobiłam, tylko powiem po prostu ogólnie, o co w tym chodzi. Bo też nie chcę, żeby filmik był za długi. Mamy. Tutaj jest właśnie wulkan. Ja bym go jeszcze mogła zrobić, ale no <laughs> nie ten. Na razie nie będę go robić. Bo właśnie jest do tego wulkan i dwie substancje. Jedna jest czerwona, a druga biała. Właśnie one powodują, że z tego wulkanu tak wszystko wybucha i się leje wszędzie. Jakbyście nie wiedzieli, nauka jest taka, że jak zakręcimy koło z całych sił, to się zmieszają właśnie kolory. U mnie akurat się nie zmieszają, <laughs> ale u Was tak, bo po prostu u mnie się to nie klei w ogóle. Poza tym ja już to zrobiłam, albo właśnie mi się zrobiło. Tylko że ja Wam tak jakby nie pokażę, bo to się musi kręcić. O, i to tak zmienia kolor. Tak to wygląda. Właśnie. I tak może. <laughs> Nie, nie uda mi się. Ale tak, najważniejsze, że troszeczkę zobaczyliście. Można tu było też wykopać właśnie szkielet dinozaura. Mieliśmy takie narzędzia różne. Powiem, że tym się troszeczkę niefajnie pukało, ponieważ to trochę nie rozbijało. Według mnie najlepiej się robiło tym i właśnie tym, bo one bardziej rozbijały. Tym troszeczkę widać też zrobiłam. No i tym jeszcze się dobrze robiło, ponieważ stukaliśmy tym i wydobywaliśmy kości. Okazało się, że ten szkielet świeci w ciemności akurat nasz. Można było też zasadzić ogród właśnie z tych nasion. No mi to z tatą właśnie nie wyszło, tylko wyszły jakieś zwiędłe kwiatki albo coś. Już nie pamiętam, bo to dawno robiłam. To z optyki właśnie chyba, tak? Z optyki. Trochę wyszło, a trochę nie, bo troszeczkę jednak było widać. Ale no jednak mogłoby być bardziej widać. Do wulkanu było jeszcze przyłączone to. Chyba do wulkanu mi się tak wydaje przynajmniej.
No i tutaj właśnie anatomii, nie wiem, nie rozumiem, o co w tym chodziło, ale może ja po prostu przeoczyłam coś, bo już to na przykład zrobiłam z rodzicami. Dostałam też właśnie taki zestaw, tym razem ciało człowieka, bo tam jest dużo rzeczy do składania. Na tym można robić makietę, właśnie postawić tą makietę człowieka. Jest tu też chyba właśnie instrukcja i część zestawu. Tu jest dostęp do aplikacji internetowej. Tak właśnie ma wyglądać ta makieta. Tu jest to te cząsteczki właśnie. Tylko mi się właśnie troszkę tego pogubiło. Szkielet człowieka też do złożenia. I stetoskop. Stetoskop używam teraz sobie do lekarza właśnie. Jest tu też napisane, jakie są części i różne inne rzeczy właśnie o ciele. Są też tu zadania. I jak to złożyć? Czy tu jest? O, tutaj jest napisane. I może właśnie sobie złożymy. Już wyjęłam właśnie wszystkie części. Bierzemy właśnie to. To jest wątroba. Duży gruczoł połączony z układem trawiennym, która filtruje substancje toksyczne, zawiera związek będący skoncentrowanym źródłem energii, glikogen, a także produkuje żółć potrzebną do trawienia tłuszczów. To jest właśnie wątroba. I do wątroby wstawiamy tutaj żołądek. <laughs> Tak to wygląda. Żołądek to pierwsza część przewodu pokarmowego w kształcie worka, w którym odbywa się trawienie pokarmu. Właśnie tak to na razie wygląda. Bierzemy teraz płuca. Organy oddechowe znajdują się w klatce piersiowej o gąbczastej strukturze, zbudowane z wielu pęcherzyków, w których odbywa się wymiana gazów między powietrzem a krwią. To przyłączamy chyba właśnie tu po bokach. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Ale najpierw trzeba wziąć serce. Serce. Organ mięśniowy o wielkości pięści, który działa jak pompa, wymusza cyrkulację krwi w całym ciele. To jest właśnie tak wygląda mniej więcej, takiej wielkości jest moje serce. <clears throat> Właśnie do serca wkładamy tutaj tak w te boki. To serce wkładamy.
O, w ten sposób. I po drugiej stronie to samo. O, właśnie chyba tak. I przyłączamy to... O, tak. <laughs> Tak to u mnie wygląda. Tylko że trzeba to po prostu mocniej troszeczkę zrobić. Teraz będziemy robić jelito cienkie. Jelito cienkie właśnie i jelito grube. Jelito cienkie. Odcinek przewodu pokarmowego, bardzo kręty, gdzie odbywa się trawienie pokarmów i wchłanianie substancji odżywczych. Jelito grube. Końcowa część przewodu pokarmowego, gdzie tworzy się kał. Bierzemy i wkładamy właśnie tutaj jelito któreś, nie wiem które. Właśnie tutaj. Tylko nie wiem w jaki sposób. Zaraz Wam pokażę. Mamy to właśnie włożyć o tutaj. <laughs> W ten sposób. O. I z drugiej strony po prostu to przełączyć tak. O. I właśnie tak to wygląda. Tutaj jak już przeczytaliśmy informację, tylko jeszcze zostało nam to. To są nerki. Mają kształt dwóch dużych ziaren fasoli. Filtrują krew, eliminując z niej produkty przemiany materii. Wytworzony mocz za pomocą dwóch moczowodów zadaje się w pęcherzu moczowym. Uwaga, w ciele ludzkim nerki nie są połączone w ten sposób. Musimy najpierw przygotować właśnie to. Tak to jak już mówiłam. Przygotuj pierwszy blok złożony z organów wewnętrznych. Serca, płuc, wątroby, żołądka. Połączonych dobrze ściśniętych. No właśnie, to trzeba to mocno tak ścisnąć. O, dobra. I teraz dwa. Teraz zabierz się za szkielet. Umieść łopatki i umocuj dolnej części kręgosłupa obie części miednicy. Właśnie tak mocujemy. Teraz ja muszę właśnie przypiąć drugą tylko. O, w ten sposób. I muszę znaleźć jeszcze taką jedną część. O, tą. O. I ją przyczepić. Teraz bierzemy właśnie to i przyłączamy. Gdzie? O, właśnie tu. I przytwierdzamy tą częścią żeber.
Żeby już tak to wygląda. Właśnie i jest napisane, że po wprowadzeniu bloku organów wewnętrznych do obu części klatki piersiowej naciśnij ją z przodu, jednocześnie przymocując z tyłu kręgosłupa. O. I teraz 4. Teraz stwórz drugi blok organów. I właśnie teraz będziemy potrzebować jeszcze nerek, żeby to wpiąć. Je wpiąć. Właśnie tak. I teraz tu do tego worka. Właśnie do żołądka. Tak. W ten sposób, tylko że mi się właśnie to odczepiło. O. Tak. Właśnie tak. Montaż organów wewnętrznych już zakończony. Kolejny punkt. To mamy właśnie przypiąć te kości. O, tu do miednicy. O, tak. I zaraz właśnie przyczepicie sami. Łączymy właśnie kończyny dolne i kończyny górne. Tu jest napisane, że złóż kończyny dolne, zamień je przyczepisz do miednicy. Uważaj, by nie naciskać zbyt silnie, kiedy wprowadzisz kości udowe do otworów miednicy. I jeszcze tu jest napisane, że uwaga, by nie pomylić kości czyn lewej i prawej. Faktycznie mi się czasem to zdarza i po prostu później będzie trzeba wszystko od nowa, dlatego nie radzę. Trzeba teraz zamontować czaszkę, która składa się z trzech części i przymocować ją do kręgosłupa. Potrzebna jest ta część, ta i oczywiście szczęka. Bierzemy tą. Oczywiście najpierw musimy przyczepić jakoś tą normalnie o tą szczękę do tej czaszki. O, zaraz pokażę jak. Najpierw mocujemy te dwie części, a później wkładamy szczękę. I później mocujemy do kręgosłupa. O, tutaj jest właśnie narysowane, że tutaj na końcu czaszki. O tak. Teraz te części to są łopatki. Wkładamy je właśnie w nie ręce i w drugą tak samo.
O, właśnie w taki oto sposób. Tylko mi się nie udaje, niestety. Teraz właśnie te łopatki łączymy tą linią i przyczepiamy ręce. Niestety mi się to nie udało, więc będzie na razie taki. <clears throat> Można się na nim wiele nauczyć. Ale może mam pomysł. Po prostu odwrócimy go. I teraz zobaczyłam, że on ma tu dziurkę. Przyczepimy te. No i zobaczymy zaraz, co dalej. Kostek się z wami żegna. Pa! Oczywiście dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Pa! Macha do was jeszcze nie przyczepioną ręką. <laughs> Pa!